Cześć siemaneczko, witajcie, z tej strony Prezes, ja witam was w oto następnym odcinku z Farminga na oczywiście naszej serii z Brzozówki. Z samego początku oczywiście, jak co odcinek się powtarzam, no ale cóż, e, dużo osób oglądających nie subskrybuje, także zapraszam tam na dół. O, to oczywiście od razu możecie zostawić łapeczkę w górę. A my, co nam tu się ukazuje? E, zakupiliśmy opryskiwacz mm, w końcu, bo przedtem cały czas nie mieliśmy i najmowaliśmy. E, także co, my już bez, bez niego pierdzielenia przechodzimy do traktora i będziemy, pojedziemy sobie od razu pryskać. John Deere tu troszkę aż za głośno chodzi, więc sobie go ściszymy. W międzyczasie też co, postanowiłem, że wystawię też naszą talerzówkę z hydropakiem i siewnik. Zamierzam coś innego po prostu kupić i po prostu klient się znalazł, więc to sprzedaliśmy. W zamian praktycznie za tą kasę z talerzówki i siewnika zakupiliśmy sobie ten opryskiwacz, także bez dobierania żadnego kredytu ani niczego mamy opryskiwacz. Nie jest to jakiś duży opryskiwacz, bo planowałem coś poszukać na kołach, ale no niestety żadne opryskiwacze z takimi mniejszymi lancami nie wychodzą, nie wyszły jeszcze niestety do, do F S A, bo chciałem takie do dwudziestu jeden metrów, do dwudziestu metrów, no ale no nic zbytnio nie ma. Dopiero tak od dwudziestu siedmiu to się zaczyna ciekawie robić z tymi opryskiwaczami na kołach. Wiadomo, jest też na Modhubie jest Unia Pilmet chyba, ale to ma piętnaście metrów tylko lance, no także kiepsko. Także postanowiłem, że zakupimy sobie tego Kuhna, który ma dwadzieścia jeden metrów lance i, i od razu zbiornik naprzód, tak by co y, trochę się mieściło tego płynu nam. Bo nie wiem, ile to nam zejdzie. Y, Dzisiaj mam nadzieję, że troszkę sobie pól opryszczemy. Przyszły sezon, jak myślę, że... Znaczy to nie, to w sumie w tym sezonie będę musiał kupić siewnik, żeby siać oczywiście sobie poplony. Ale wtedy na pewno sobie zakupimy też siewnik, tak żeby myślę, że ścieżki już robić.
Bo fajnie to by wyglądało, jakby jednak w ścieżkach jeździć opryskiwaczem. Wtedy na pewno byśmy mogli sobie pojeździć dużo też z kamery wewnętrznej. A tak to musimy niestety pokontrolować trochę praktycznie cały czas z kamery wewnętrznej, yy, zewnętrznej. Bu, robią mi się słowa. Yy, także no. Yy, dzisiaj takowa akcja. Yy, I tak jak mówiłem na ostatnim odcinku, sobie już po prostu zebraliśmy ten trawę do końca i oczywiście tutaj e, zasiałem i owies, i kukurydzę po, mm, <clears throat> po trawie tej jednorocznej. E, Także tamten drugi kawałek też już, już jest e, tam e, zasiany. Pięknie kukurydza wykiełkowała. E, Co jeszcze? Cofniemy tutaj sobie i od razu dokończymy. Wiem, że tak trochę nierealnie po skosie jeżdżę. Ale no cóż, w międzyczasie jeszcze co? Coś chciałem powiedzieć. Z tego co wiem, to chłopaki już dokończyli tam produkcję na starej biogazowni naszej kiszonki, przysłali nam kasiurę, także tam troszkę spłaciłem kredytu. I teraz przebudowują swoją biogazownię na tą troszkę wydajniejszą. Z tego co wiem, no to tak jak mówiłem, tam takie kontenery, które tam polepszają wydajność, co tam polepszają przerób i jeszcze chyba będą podwyższać te zbiorniki, tak żeby się więcej mieściło, aby naraz więcej od razu przerabiało. Także myślę, że już w przyszłym miesiącu na żniwa to już będziemy mieli, myślę, że jak, bo z tego co mówili, niedługo im to nie zejdzie robić. Także chyba na żniwa już będziemy mieli kasę za całą kiszonkę, jaką w ogóle zawieźliśmy na biogazownię. Także myślę, że wtedy będzie dosyć kasiury. Mam nadzieję, że wtedy w tym sezonie sobie pociśniemy tak, żeby ten łąka nasza, którą już dawno myślałem, że wykupiłem, a jednak jest niewykupiona, więc ją sobie wykupimy. Aby to już było typowo nasze.
O, myślę, że wtedy jak wykupimy, no to tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, e, może i nawet sobie e, ją na kilka sezonów e, zaoramy i zaś przesiejemy jakimiś zbożami i później zasiemy na nowo, żeby troszkę sobie ta ziemia odpoczynała od ciągłego rośnięcia trawą. E, teraz tak, dzisiaj głównie owies mamy do pryskania, bo przeszłem się po polach i nawożenia brakuje głównie na owsie, także no, podziałamy sobie. Na rzepak też jechać trzeba z, na chwasty, ale nie wiem, czy w tym odcinku sobie zdążymy o, oczywiście objechać. Także nie wiem, zobaczymy, jak to będzie z czasem stało. Oczywiście na opryski w John Deere'ku sobie, jak niektórzy mogli zauważyć, zamontowaliśmy wąskie opony, także na razie, mimo że bez ścieżek, to bo myślę, że jak będą ścieżki, to nawet nie będę musiał montować tych wąskich opon, ale myślę, że do, do klimatu będziemy je tak zakładać. No bo wiadomo, lepiej to wygląda niż, niż na tych szerokich. Z obciążnikami jeszcze. Tu już troszkę wyższy ten owies, także nie wiem, jak tu będę miał z widocznością. Mam nadzieję, że w miarę, w miarę tutaj będzie to widoczne, jak tu pryszczemy. Mam nadzieję, że na kilka sezonów ten opryskiwacz starczy, bo myślę, że mimo że teraz będziemy kupywać taki siewnik, w którym będziemy mogli używać ścieżek, robić ścieżki, to też będzie tak, że on będzie na razie czterometrowy, myślę, a dopiero za kilka sezonów sobie weźmiemy większy siewnik i myślę, że wtedy już, bo teraz będą ścieżki robione na dwadzieścia metrów, także jeśli, jeśli będzie coś szerzej gdzieś wzięte, to myślę, że ten opryskiwacz wtedy da radę na te dwadzieścia jeden metrów zrobić.
E, także, a następny siewnik jak będzie, to myślę, że będziemy ścieżki robić na dwadzieścia siedem do trzydziestu metrów. O, już wtedy jest duży wybór w opryskiwaczach z modów, także no myślę, że wtedy fajny zestaw się skomponuje tutaj z John Deere'kiem albo, myśl, albo może i z czterysetką Fendtem. Zależy, jaki duży zbiornik będzie miał ten opryskiwacz. Tutaj jak widzicie, już, e, szczerze nie mogę się doczekać żniwek, bo mam pozmieniane teksturki. Przedtem miałem cały czas oryginalne. E, mam nowe teksturki wgrane do F S A z owsem, rzepakiem, pszenicą czy jęczmieniem. Także fajne już na innym serwerze, takim co poza nagrywaniem gram, sobie kosiłem zboża. To bardzo fajnie wygląda. Także teraz czek-, czekam aż na żniwa i, i co na nowy nabytek oczywiście, czyli kombajn drugi. Oczywiście zostajemy przy tym, żeby kosić na dwa. Tak to można, jak to robiliśmy w zeszłym sezonie. Wiem, że może Claas za długo nie pokosił z case'em razem, bo tylko jeden sezon, ale ten Claas już trochę sobie porobił w naszym gospodarstwie, więc no chciałem go sprzedać jak najszybciej, bo to też już sta-, dość stary kombajn, a więc, a na innych mniejszych gospodarstwach jeszcze podziała sobie, a cenę akurat trzymał, także no dużo na nim nie straciliśmy, myślę, bo sam kupowałem go używanego, ale pięć sezonów wytrzymał, także no swoje myślę, że zrobił. Teraz coraz więcej idziemy, mm, coraz większe pola idziemy, dużo też w dzierżawach, no to pole w ogóle co teraz jest na kukurydzę, na ziarno, to w ogóle jak w przyszłym sezonie będzie owies, no to też fajnie będzie, no bo y, oczywiście już sobie rozpiskę zrobiłem, y, co po czym siejemy, y, także tak jak mamy kukurydzę na ziarno zasianą na jakimś polu, to po tym polu jest owies później w następnym sezonie. E, tak jak po owsie nie pamiętam co tam dałem, e, musiał luknąć na rozpiskę.
Po owsie mamy buraka cukrowego, także o kurde, to na tym dużym polu szykuje się duże zbiory buraka w takim bądź razie. Po buraku oczywiście pszenicę siejemy, po pszenicy jest wsiewana wtedy trawa jednoroczna i po tej trawie mamy kukurydzę na kiszonkę. Po kukurydzy na kiszonkę mamy jęczmień i po jęczmieniu mamy rzepak i po rzepaku znowu trawa jednoroczna i kukurydza na ziarno. Także taką mamy rozpiskę na, po, na te pola oczywiście tutaj na tej serii, na Brzozówce. Myślę, że na zielonce jest, będzie tak samo, chociaż tam jeszcze dochodzą warzywka, e, także troszkę inaczej to wygląda. Tam na pewno będę sobie wykorzystywał, że jedno pole po zbożu, jeśli będzie w miarę szybko zebrane, to jeszcze warzywka będzie, warzywko jakieś będzie siane przed zimą, a, a, a wiadomo, yy, nie wiem jak to teraz jechać opryskiwaczem. Chyba sobie zrobimy tu do prostego i wtedy pojedziemy na to jakby w sumie po co ja ten ciągnik mam, jak z G P S-em kupiony. Tylko muszę sobie przestawić na dwadzieścia jeden metrów. I sobie pojedziemy teraz mniej więcej tak jak tu jechaliśmy. Nie wiem jak tu teraz to wyjdzie. O, tak mniej więcej, dobra. To sobie cofniemy. Mam nadzieję, że tak wszystko będzie e, rozlane nawóz. Najwyżej sobie poprawię po odcinku. Tak, żeby było gitara. Muszę zobaczyć też, bo mi się wydaje, nie wiem, jeśli ktoś, ktoś wie, zna się, już patrzył może, jak, bo ponoć gdzieś chyba jest do pobrania, żeby wgrać inne uprawy, tak jak na przykład żyto na, na kiszonkę, czy, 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 czy w ogóle żyto, czy pszenżyto. Też bym się z chęcią pobawił w te inne uprawy. Także no.
Muszę zobaczyć w internecie, bo tak to bym wtedy też sobie wgrali i byśmy tutaj mieli te inne uprawy. Tak to byśmy jeszcze więcej mieli tego płodozmianu i w ogóle. Ale gęsty, gęsty ten owies fajnie, podoba mi się, bo ten oryginalny był taki rzadziutki, że no ciulowo to wyglądało, a ten fajnie wygląda. Jak tu to wychodzi? My tu wszystko, my tu wszystko bierzemy. Dobra. To sobie, sobie to oczywiście tak zostawimy. O, tyle pryskamy akurat, że już przedni zbiornik się wypryskał. Widzę. Tutaj w tym opryskiwaczu mamy tak, że zbiornik przedni ma tysiąc pięćset litrów, opryskiwacz ma tysiąc trzysta, także razem zabieramy dwa tysiące osiemset. Już trochę wtedy jest. Myślę, że to, co mamy do nawiezienia nawozem, to oczywiście sobie damy radę. Tutaj muszę poprawić, bo nie wiem, czy coś się zadziało, że nie dało nawozu, chyba że przed tym, jak rozsiewałem nawóz, że tak powiem, rozsiewaczem, to nie zahaczyło tutaj. To wtedy będę musiał jeszcze raz w następnej fazie sobie przejechać i to poprawić. Wjedziemy sobie tak jakby tutaj w tą pierwszą ścieżkę i sobie ustawimy G P S a odpowiednio. Dobra, jest ok. Oczywiście tu w takiej gęstej teksturze no to nie widać, jak tu pryskaliśmy. Więc no, sobie tak pojedziemy. Jak to wychodzi? Jakiś tam mijaczek poszedł, ale byle, żeby większość pola była nawieziona. O to naj-, najbardziej chodzi. Więc no, myślę, że sobie opryszczemy ten kawałek i resztę zostawimy sobie na poza odcinkiem, bo to i tak już będzie ponad dwudziestominutowy odcinek. Mamy jeszcze oczywiście do opryskania tą pszenicę na dzierżawie tu koło chłopaków. Nie wiem, czy pokazywałem, raczej pokazywałem te pole, ale to jeszcze później za chwilę pokażę na mapce.
Dobra, gdzieś tu mamy do wjechania. Dobra, gitara. Tam jakiś mały mijaczek powstał, ale trudno. Oczywiście chodzi tu o pole numer siedemdziesiąt dziewięć, bo że tu wszystko jest jakby nawiezione. A kiedyś jak robiłem misję, to, to tak, tak no <clears throat> rozsiewaczem na, na pełną szerokość i to tak wychodzi, że tak jakby lasy i ten też było nawiezione. A no cóż. Jeszcze mamy do dojechania. Dziwne. Dobra. Ja już się składam. I co? Myślę, że jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Zostawcie też, mam jakiś fajny komentarz, też by było miło. A w tym odcinku wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam na następne. Na razie. Trzymajcie się, cześć.